Paweł Cygnar, MKS Myszków. Myszków 3, Szczakowianka 2. Trudny był ten dzisiejszy mecz, już w zasadzie ze spadkowiczem z Jaworzna.
No na pewno nie należał on do łatwych, natomiast uważam, że dzisiaj zespół zagrał na tym ciężkim boisku dobre zawody. Na pewno uważam, że przy wyniku 3-1, gdzie tak naprawdę mogliśmy zdecydowanie podwyższyć ten rezultat, pozwoliliśmy w zbyt łatwy sposób strzelić Szczakowiance bramkę na kontakt i wiadomo, jaka jest piłka. Musieliśmy gdzieś te ostatnie 5 minut mądrze się ustawić, tym bardziej, że zespół Szczakowianki już był mocno zdezorganizowany i myślę, że my powinniśmy troszeczkę więcej dojrzałości w tym fragmencie meczu pokazać.
Prowadziliśmy dzisiaj ten mecz, wydawało się, że jesteśmy zespołem lepszym. Byliśmy zespołem lepszym, ale w pewnym momencie zrobiło się nerwowo, kiedy Szczakowianka wyrównała na 1-1.
Przed tym meczem zakładaliśmy, mieliśmy swój plan i właśnie dążyliśmy do tego, że nieważne jakie będą okoliczności tego spotkania, chcemy grać swoją piłkę i chcemy cały czas funkcjonować w taki sposób, w jaki sobie gdzieś przed meczem założyliśmy i być może właśnie ta cierpliwość została nagrodzona, bo po stracie bramki nie szliśmy gdzieś tam na hura, tylko dalej gdzieś tam staraliśmy się zachować tą naszą strukturę w budowaniu i gdzieś tam chcieliśmy operować tą piłką i tak też było. Natomiast, no tak jak mówię, dzisiaj trzeba wziąć pod uwagę to, że boisko było naprawdę bardzo ciężkie dla zespołu, który chciał gdzieś tam większymi fragmentami być w ataku pozycyjnym i mimo wszystko nasz zespół pokazał, że mimo tych ciężkich warunków tą piłką dało się operować, bo tak jak mówię, stworzyliśmy sobie dużo sytuacji i uważam, że przy tym wyniku 3-1 powinniśmy no, jeszcze dołożyć coś do tego konta i być spokojnym. Tak się nie stało i to na pewno duża lekcja na przyszłość.
Dla trenera to był wyjątkowy mecz, no bo przecież trener jest rodowitym jaworznianinem. Byłem trenerem, jeszcze parę miesięcy temu tutaj prowadził pan tą drużynę. Przyjemnie tak się wraca na własne śmieci jako trener drugiej drużyny, innej drużyny, czy jednak jest to ciężka sprawa?
No na pewno gdzieś to wewnętrznie przeżywałem, bo dziwny by był fakt, że tyle lat się spędziło w tym klubie i nie miałoby się tych takich emocji. Natomiast no, ja tutaj zawsze będę dobrze wspominał to ugruntowanie i tak jak mówię, no czułem się dzisiaj tak samo, jakby nie było u siebie i tak jak mówię, nie zmienia to faktu, że dzisiaj jestem w Myszkowie i cieszą mnie punkty zdobyte dla MKS-u Myszków.
Przemsza Siewierz wygrywa na Wiktorii Częstochowa niespodziewanie 3-2. Powoli chyba trzeba zacząć myśleć o barażu.
Zostały nam dwa spotkania i my skupimy się na tym najbliższym. Jeżeli taka będzie konieczność, to oczywiście będziemy cały czas generalnie to do tego się przygotowywać, ale nie zmienia to jakby naszego zmiany mikrocyklu, bo tak jak mówię, no w tygodniu przygotowujemy się pod dramę z Bresławicy i to będzie na pewno Ciężki pojedynek ze względu na to, że jest to bardzo dobrze ustosowiony zespół w ofensywie i na tą chwilę chcemy się skupić. Natomiast wiadomo, no, liga jest atrakcyjna dla wszystkich. Poza tym, że kontrolujemy wydarzenia w naszej lidze, to jeszcze spoglądamy gdzieś tam na trzecią ligę, bo tak jak mówię, zrobiło się ciekawie, ale niestety nie zależy jakby wszystko na dzień dzisiejszy od nas, bo musimy spoglądać, ale przygotowujemy się cierpliwie do dramy i wierzę mocno w to, że zapunktujemy.
Pojedynek dwóch najbardziej ofensywnych drużyn w lidze. Obydwie chyba ponad 130 bramek zdobyły, czyli 0-0.
No, tak jak mówię, no na pewno patrząc przez pryzmat statystyk szykuje się bardzo ciekawe widowisko dla kibica, dlatego zapraszamy kibiców na to spotkanie i mamy nadzieję, że będą naszym 12. zawodnikiem. My, tak jak mówię, mamy też jakieś swoje problemy, ale problemy są po to, żeby je rozwiązywać. Staramy się pracować profesjonalnie do samego końca i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu w Myszkowie czwarta liga została.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mateusz Zachara, strzelec dwóch bramek dla MKS-u Myszków. Wygrywamy dzisiaj w Jaworznie 3-2 ze Spadkowiczem już do piątej ligi Szczakowianką. No nie było tak łatwo dzisiaj w tym meczu, nie?
No nie było łatwo, niby spadkowicz, ale jednak tutaj troszkę musieliśmy się namęczyć. Myślę, że ogólnie cały mecz mieliśmy pod kontrolą, ale no tak to właśnie jest, że gdzieś tutaj dwa razy się zerwali, dwie bramki strzelili i pod koniec tego meczu naprawdę no, zrobiła się niepotrzebna nerwówka.
Bodajże 6 razy strzelali dzisiaj na bramkę. Niektóre strzały były blokowane, niektóre przechodziły gdzieś obok, czy bronił bramkarz, ale dwa razy udało się strzelić.
No bramki na pewno cieszą, no, jest ta jakaś tam powiedzmy regularność, ale w tym meczu te trzy punkty były najważniejsze, bo każdy sobie zdaje sprawę, w jakiej jesteśmy sytuacji. I nic, przygotowujemy się teraz do następnego meczu i wierzymy, że będzie dobrze.
A to mecz z Dramą Zbrosławice, czyli zespołem, który najwięcej bramek strzelił w naszej grupie czwartej ligi, czyli zagrają dwie najskuteczniejsze drużyny. Należy spodziewać się wielu bramek, czy raczej takiej kunktatorskiej gry w obronie i w wyniku 0-0, 1-0.
Ciężko powiedzieć, ale ja jestem za tym, żeby było dużo bramek.
No to tego życzymy i zapraszamy kibiców w sobotę na ostatni, być może mecz w tym sezonie w Myszkowie, no bo jednak gdzieś w perspektywie mamy ten baraż o utrzymanie.
No tak, zapraszam wszystkich. Przyjdźcie, pomóżcie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Trener Szczakowianki Jaworzno Artur Wąsik. Trenerze, przegrywacie dzisiaj z Myszkowem 2-3. No i opuszczacie tą czwartą ligę, chociaż do samego końca stwarzaliście sytuację.
No tak, to już przed tym meczem było gdzieś tam już raczej pewne, że niestety, ale spadniemy. My tak naprawdę już któryś mecz chcemy grać po prostu o honor, o twarz swoją, bo ja powiedziałem, że jeśli mamy spaść, to z godnością.
I kolejny mecz przegrywamy przez takie błędy indywidualne, bo to, co się wydarzyło przy pierwszej bramce, to można powiedzieć, że sami sobie tą bramkę strzeliliśmy. Druga bramka po stałym fragmencie gry, to już też jest praktycznie u nas mantra, bo co mecz to tracimy bramkę po stałym fragmencie, gdzie brakuje tej konsekwencji w kryciu. Trzecia bramka gdzieś po rykoszecie i tak naprawdę mieliśmy też swoje jakieś sytuacje. Uważam, że tak naprawdę mecz na remis. Przegrywamy go znowu detalami. Nie chcę usprawiedliwiać siebie i drużyny, że byliśmy mocno osłabieni, bo kartki, kontuzje, nieobecności tak naprawdę nie mieliśmy z 5-6 podstawowych zawodników. Ławka też była mocno przetrzebiona. Nie chcę się usprawiedliwiać, nie chcę chłopaków usprawiedliwiać, bo naprawdę zostawiają to zdrowie na boisku, ale zawsze jakoś brakuje takiego niuansu, takiego detalu, żeby gdzieś tam te punkty zdobywać. I to się tak od samego początku układało nie po naszej myśli. Brakuje trochę takiego szczęścia piłkarskiego, bo uważam, że w piłkę całkiem przyzwoicie gramy i to widać, bo gdzieś tam to budowanie naszej gry naprawdę jest na niezłym poziomie, ale wywalamy się i wykładamy się sami, bawimy się momentami w Świętego Mikołaja, mamy maj, a nie grudzień. No i myślę, że to jest główna przyczyna, że po prostu takie niuanse i błędy indywidualne zaważyły dzisiaj po prostu na tym, że Myszków zdobył 3 punkty.
Czy jest szansa na szybki powrót Szczakowianki Jaworzno na wyższy poziom? No bo przecież ten szósty poziom, na którym zagracie dla takiego klubu, dla takiego miasta, dla klubu z przeszłością Ekstraligi, no to chyba nie jest wasze miejsce.
No, czeka nas na pewno mocna przebudowa drużyny w lecie, bo to już gdzieś tam zakładaliśmy też trochę wcześniej, że tak będzie. Co by się nie wydarzyło, czy byśmy się utrzymali, czy spadli, to zakładaliśmy to, bo no ja też uważam, że to miasto zasługuje na wyższą ligę i to wyższą ligę niż czwarta i boli to też mnie gdzieś tam, bo jestem wychowankiem tego klubu i też tu miałem swoje fajne chwile. Trudno jest tak na gorąco też powiedzieć, bo nie chciałbym tu nikogo gdzieś tam zarzucać winą, ale no jest trochę problemów i to na różnej sferze, które wpływ miały na to, jak my wyglądamy. Myślę, że fizycznie lepiej już zaczęliśmy wyglądać, ale to już jest tak naprawdę koniec rundy i to już jest za późno. Więc myślę, że w lecie na pewno będzie przebudowa tej drużyny i nie ukrywam, że będziemy chcieli po prostu no, w przyszłym roku powalczyć z powrotem o awans do tej czwartej ligi.
Jaworzno ma swoje problemy, Myszków ma swoje problemy. No cóż, trenerze, życzę, żebyśmy się następnym razem spotkali, no też minimum w tej czwartej lidze, a może jeszcze wyżej.
No ja też życzę powodzenia. Też nie macie, że tak powiem, łatwej sytuacji, bo to jest wszystko na styku. Wy jeszcze macie szansę, my już walczymy po prostu o to, żeby z honorem i z twarzą po prostu spaść z tej ligi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.